Zobaczyłam, że moja wnuczka nie ma zabawki, którą jej dałam. Wyrzuciłam, ona tego nie potrzebuje, powiedziała synowa. Ona jest okrutna, powiedziała moja synowa, tylko dlatego, że przestałam być rodzinnym bankomatem. Nigdy nie sądziłam, że na stare lata będę musiała walczyć o szacunek we własnej rodzinie. Mam na imię Halina, mam sześćdziesiąt pięć lat i mieszkam w Krakowie, w dzielnicy Nowa Huta, w tym samym mieszkaniu, które kiedyś dzieliłam z moim mężem Stefanem. Przepracowałam czterdzieści lat jako księgowa w dużej fabryce, odkładając każdy grosz, żeby zapewnić lepszą przyszłość mojemu jedynemu synowi Marcinowi. Pamiętam dzień, w którym Marcin przedstawił mi Agatę. Była piękna, elokwentna, z dyplomem zarządzania z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jej rodzina pochodziła z Warszawy, z tak zwanej dobrej dzielnicy, jak lubiła podkreślać. Od początku czułam, że patrzy na mnie z góry, na moją prostą fryzurę, na moje ubrania z galerii krakowskiej zamiast z butików, na mój akcent zdradzający wiejskie pochodzenie. Ale kochałam Marcina i chciałam, żeby był szczęśliwy. Kiedy pięć lat temu urodziła się moja wnuczka Zosia, myślałam, że wszystko się zmieni. W końcu zostałam babcią. Przez pierwsze miesiące Agata pozwalała mi odwiedzać ich w ich nowym apartamencie na Zakrzówku, ekskluzywnej dzielnicy Krakowa, dwa, może trzy razy w tygodniu. Przychodziłam z domowymi pierogami, z kompotem, z małymi prezentami dla Zosi. Mamo, naprawdę nie musisz tego wszystkiego przynosić, mówił Marcin, ale widziałam, jak jego oczy błyszczały na widok pierogów z kapustą i grzybami, jego ulubionego dania z dzieciństwa. Pewnego dnia, gdy Zosia miała około roku, Agata zadzwoniła do mnie z płaczem. Halino, nie wiem, co robić. Nasz kredyt hipoteczny wzrósł o tysiąc pięćset złotych miesięcznie przez wzrost stóp procentowych. Marcin dostał obniżkę pensji w pracy. Naprawdę się boimy, że stracimy mieszkanie. Nie wahałam się ani chwili. Agato, kochanie, pomogę wam. Mam oszczędności. I tak się zaczęło. Najpierw było to dwa tysiące złotych miesięcznie na ratę kredytu. Potem doszło tysiąc złotych na żłobek dla Zosi. Potem tysiąc pięćset złotych na niespodziewany remont łazienki. Przed końcem roku dawałam im regularnie pięć tysięcy złotych miesięcznie. Prawie całą moją emeryturę. To tylko tymczasowo, mamo, zapewniał mnie Marcin, gdy przyjeżdżał po pieniądze. Ale dni zmieniały się w tygodnie, tygodnie w miesiące, a miesiące w lata. Za każdym razem, gdy wspominałam o zwrocie choćby części pieniędzy, pojawiały się nowe kryzysy, nowe problemy, nowe wymówki. Tymczasem na Facebooku widziałam zdjęcia z ich wakacji w Grecji, Nowego telewizora, designerskich mebli. Agata kupiła sobie torebkę Louis Vuitton za pięć tysięcy złotych. Dokładnie tyle, ile dałam im w tym miesiącu na niezbędne wydatki. Nadal byłam zapraszana na niedzielne obiady, ale czułam, że jestem tam tylko po to, by przynieść kopertę z pieniędzmi i posiedzieć godzinę z Zosią. Zanim Agata oznajmi, że mała musi się zdrzemnąć, to był zawsze sygnał, że powinnam już iść. Na moje sześćdziesiąte piąte urodziny kupiłam Zosi piękną lalkę, tradycyjną, porcelanową, ręcznie robioną przez artystkę z Kazimierza. Kosztowała prawie sześćset złotych, co było dla mnie dużym wydatkiem, ale chciałam, żeby moja wnuczka miała coś wyjątkowego. Coś, co mogłaby kiedyś przekazać własnej córce. Babciu, ona jest przepiękna! Wykrzyknęła Zosia, przytulając lalkę. Nazwała ją Helena po mojej mamie. Tydzień później przyszłam z niespodzianka, małą sukienką, którą uszyłam dla lalki Heleny. Ale gdy zapytałam Zosię, gdzie jest lalka, zobaczyłam, jak jej twarz się zmienia. Mamusia powiedziała, że to nie była odpowiednia zabawka dla mnie, że może się zbić i mnie skaleczyć. Poczułam ucisk w sercu. A gdzie ona teraz jest, kochanie? Zosia spuściła wzrok. Mamusia wyrzuciła ją do śmieci. Powiedziała, że nie potrzebuje takich staromodnych rzeczy. Coś we mnie pękło. Czterdzieści lat pracy. Pięć lat oddawania prawie całej emerytury. Wszystkie poświęcenia dla syna i jego rodziny. I teraz to kompletny brak szacunku, demonstracyjne wyrzucenie prezentu, który tyle dla mnie znaczył. Tego samego wieczoru zadzwoniłam do Marcina. Synu, musimy porozmawiać o pieniądzach. Westchnął głośno do słuchawki. Mamo, naprawdę to nie jest dobry moment. Mamy teraz dużo wydatków z remontem kuchni i... Przerwałam mu po raz pierwszy od wielu lat. Marcinie, nie mogę wam już więcej pomagać finansowo. Cisza po drugiej stronie była ogłuszająca. Co masz na myśli? Jego głos nagle stał się napięty. Dokładnie to, co powiedziałam. Jestem na emeryturze. Moje oszczędności się kończą. Nie stać mnie na dawanie wam pięciu tysięcy złotych miesięcznie, zwłaszcza gdy widzę, na co te pieniądze idą. Mamo, ty chyba nie rozumiesz naszej sytuacji. Rozumiem doskonale. Rozumiem, że Agata ma w szafie torebki za dwadzieścia tysięcy złotych, podczas gdy ja muszę liczyć każdy grosz na leki. Rozumiem, że jeździcie na wakacje all inclusive, podczas gdy ja nie byłam nigdzie od śmierci twojego ojca. I rozumiem, że Agata wyrzuciła do śmieci lalkę, którą kupiłam Zosi na moje urodziny. Znów zapadła cisza. Potem usłyszałam głos Agaty w tle.
Daj mi telefon, ja z nią porozmawiam. Halino, jej głos był chłodny jak lód. Nie wiem, co Zosia ci powiedziała, ale ta lalka była niebezpieczna. Porcelana może się zbić i... Agato, przerwałam jej, czując, jak moje serce wali. Ta lalka była ręcznie robiona przez artystkę. Zapłaciłam za nią sześćset złotych. Miała specjalny certyfikat bezpieczeństwa dla dzieci. Ale nawet gdyby nie miała, nie miałaś prawa jej wyrzucać. To był prezent ode mnie dla mojej wnuczki. Czy ty mnie oskarżasz o kłamstwo? Jej głos podniósł się o oktawę. Zawsze byłaś przeciwko mnie. Zawsze mnie oceniałaś. Jesteś okrutna. Marcin, powiedz swojej matce, jaka ona jest okrutna. W tle słyszałam, jak Marcin próbuje ją uspokoić, ale ona kontynuowała swoją tyradę. Jeśli przestaniesz nam pomagać finansowo, już nigdy nie zobaczysz Zosi. Rozumiesz? Nigdy. I wtedy to do mnie dotarło. Byłam dla nich tylko bankomatem, nie matką. Nie teściową, nie babcią. Tylko źródłem pieniędzy. Żegnam, powiedziałam cicho i rozłączyłam się. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Przewracałam się z boku na bok, myśląc o Zosi, o Marcinie, o wszystkich latach, kiedy dawałam z siebie wszystko dla mojej rodziny. Nad ranem podjęłam decyzję. Następnego dnia poszłam do swojego banku, P K O B P przy rynku głównym. Pani Krystyna, doradczyni, która znała mnie od lat, wysłuchała mojej historii ze współczuciem. Pani Halino, to co pani opisuje, to niestety dość częsty problem, ale jest pani w lepszej sytuacji niż myśli. Po pierwsze, ma pani pełne prawo do swojej emerytury i oszczędności. Po drugie, jeśli dawała pani synowi i synowej regularne kwoty, możemy to potraktować jako pożyczkę, którą powinni spłacić. Ale nie mamy żadnej umowy, westchnęłam. To nie szkodzi. Mamy wyciągi z pani konta. Regularne przelewy o stałej kwocie to dowód. A jeśli syn potwierdziłby, że miał to być tymczasowy układ, to dało mi do myślenia. Wróciłam do domu i zaczęłam przeglądać stare wiadomości tekstowe od Marcina. Było ich dziesiątki. Mamo, dzięki za pomoc, oddam ci w przyszłym miesiącu. Mamo, wiem, że to już dużo, ale czy możesz podesłać jeszcze tysiąc złotych? Obiecuję, że to ostatni raz. Dzięki, mamo, jesteś najlepsza. Oddam ci wszystko, jak tylko dostanę premię. Wszystkie puste obietnice, ale wszystkie potwierdzające, że pieniądze miały być zwrócone. Zrobiłam zrzuty ekranu wszystkich tych wiadomości i wydrukowałam je. Potem usiadłam i napisałam oficjalny list. Drogi Marcinie, w ciągu ostatnich pięciu lat pożyczyłam tobie i Agacie łącznie dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Środki te przekazywałam wam pod warunkiem, że zostaną zwrócone, co potwierdzają załączone wiadomości tekstowe. Żądam zwrotu tej kwoty w ciągu trzydziestu dni od otrzymania tego listu. Jeśli nie jest to możliwe, proponuję rozłożenie spłaty na raty. pięć tysięcy złotych miesięcznie, czyli dokładnie tyle, ile ja dawałam wam co miesiąc. Jeśli nie otrzymam od was odpowiedzi w ciągu siedmiu dni, będę zmuszona przekazać sprawę mojemu prawnikowi. Z poważaniem, Halina Kowalska. List wysłałam listem poleconym za potwierdzeniem odbioru. Dwa dni później otrzymałam burzę wiadomości od Marcina i Agaty, od błagań przez groźby po oskarżenia o zdradę rodziny. Nie odpowiedziałam na żadną z nich. Siódmego dnia zadzwonił Marcin. Mamo. Jego głos brzmiał inaczej, pokornie, może nawet z nutą wstydu. Możemy się spotkać, chcę porozmawiać twarzą w twarz. Zgodziłam się na spotkanie w kawiarni Noworolski na rynku głównym, neutralnym miejscu, pełnym ludzi. Gdy przyszłam, Marcin już tam był, sam, bez Agaty. Wyglądał na zmęczonego, miał cienie pod oczami. Mamo, zaczął, gdy tylko usiadłam. Przepraszam, naprawdę przepraszam. Nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo nadużyliśmy twojej dobroci. Milczałam, czekając na ciąg dalszy. Przejrzałem nasze wydatki z ostatnich lat i... I jest mi wstyd. Naprawdę. Wydawaliśmy pieniądze na rzeczy, których nie potrzebowaliśmy, podczas gdy ty... Ty pewnie odmawiałaś sobie wszystkiego. Wzruszyłam ramionami. Robiłam to, co matka robi dla swojego dziecka. Pomagałam. Ale nie spodziewałam się, że zostanę potraktowana jak bankomat, a potem wyrzucona jak niepotrzebny śmieć, tak jak lalka Zosi. Marcin spuścił wzrok. To z lalką, to było okropne. Nie wiedziałem o tym, dopóki mi nie powiedziałaś. Agata powiedziała mi, że lalka się zbiła przypadkiem. A uwierzyłeś jej? Pokręcił głową. Nie, to znaczy, tak, na początku tak. Ale potem zapytałem Zosię i... I powiedziała mi prawdę. Mama... Jego głos się załamał. Agata ma problemy. Wydaje kompulsywnie. Ma kilka kart kredytowych, o których nie wiedziałem. Jesteśmy zadłużeni po uszy. Popatrzyłam na niego z niedowierzaniem. Ile? Ponad czterysta tysięcy złotych, nie licząc kredytu hipotecznego. Wstrzymałam oddech. To była ogromna suma, znacznie więcej niż to, co im pożyczyłam. Co zamierzasz z tym zrobić? Już zacząłem działać. Zablokowałem wszystkie karty kredytowe. Umówiłem nas na terapię małżeńską i Agatę na terapię indywidualną. Znalazłem drugą pracę. Będę prowadził wieczorne kursy Excel dla firm i... Zawahał się. I wystawiliśmy mieszkanie na sprzedaż. Co? To mnie zaskoczyło. Ale to wasz dom. Gdzie będziecie mieszkać?
Na razie u rodziców Agaty. Oni mają duży dom w Warszawie. A potem zobaczymy. Może wynajmiemy coś mniejszego, skromniejszego, coś, na co naprawdę nas stać. Milczałam przez chwilę, przetwarzając wszystko. A co z moimi pieniędzmi? Zapytałam w końcu. Marcin westchnął. Nie mam teraz dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, mamo, ale spłacę ci wszystko, obiecuję. Jak tylko sprzedamy mieszkanie, pierwszą rzeczą, którą zrobię, będzie zwrot twoich pieniędzy. A jeśli to potrwa dłużej, zacznę ci przesyłać co miesiąc tyle, ile tylko mogę. Patrzyłam na swojego syna, mężczyznę, którego wychowałam, który zawsze był moją dumą. Widziałam w jego oczach szczere skruchy i determinację. Jest jeszcze coś, dodał, sięgając do torby. Wyjął małe pudełko i położył przede mną. To dla ciebie. Otworzyłam je ostrożnie. W środku była porcelanowa broszka, mała róża z delikatnie zaznaczonymi płatkami. To nie zastąpi lalki Heleny, wiem o tym. Ale znalazłem tę artystkę z Kazimierza. Powiedziała, że pamięta ciebie i lalkę, którą u niej kupiłaś. Zrobiła tę broszkę specjalnie dla ciebie. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu. Jest piękna, szepnęłam. I jeszcze jedno, Marcin położył dłoń na mojej. Zosia bardzo za tobą tęskni. Moglibyśmy przyjść w niedzielę? Tylko Zosia i ja, na obiad, jak kiedyś. Spojrzałam na niego przez łzy. Tak, powiedziałam. Tak, bardzo bym tego chciała. I tak zaczęła się moja droga do odzyskania godności i szacunku w mojej własnej rodzinie. Nie była to łatwa droga. Były trudne rozmowy, były łzy, były momenty zwątpienia. Agata długo nie mogła mi spojrzeć w oczy. Kiedy w końcu to zrobiła, nie zobaczyłam w nich szczerej skruchy, raczej urażoną dumę i niechęć. Ale terapia powoli zaczęła przynosić efekty. Marcin dotrzymał słowa. Kiedy sprzedali mieszkanie, za sumę mniejszą niż się spodziewali, ale wciąż znaczącą, pierwszą rzeczą, którą zrobił, było przelanie na moje konto dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Widziałam, jak drżały mu ręce, gdy pokazywał mi potwierdzenie przelewu. To nie wymażę tego, co się stało, powiedział. Ale przynajmniej mogę zwrócić ci to, co do ciebie należy. Skinęłam głową. To dobry początek, odpowiedziałam. Z odzyskanymi oszczędnościami mogłam w końcu zacząć myśleć o sobie. Po konsultacji z doradczynią z banku zainwestowałam część pieniędzy w bezpieczne obligacje skarbowe. Część przeznaczyłam na remont mojego mieszkania, nową kuchnię, o której marzyłam od lat, Wygodniejszą kanapę, lepsze oświetlenie, które nie męczyło moich starzejących się oczu. I wreszcie po raz pierwszy od ponad czterdziestu lat pozwoliłam sobie na marzenie – podróż. Zawsze chciałam zobaczyć Włochy, przejść się uliczkami Rzymu, zjeść prawdziwe włoskie lody, zobaczyć Koloseum. Z pomocą biura podróży Itaka zarezerwowałam dwutygodniową wycieczkę na wiosnę. Niedzielne obiady z Marcinem i Zosią stały się stałym punktem mojego tygodnia. Czasami dołączała do nas Agata, zawsze uprzejma, ale zdystansowana. Zauważyłam, że jej designerskie ubrania i torebki zniknęły, zastąpione przez skromniejsze, praktyczniejsze rzeczy. Pewnej niedzieli, gdy Marcin zabrał Zosię na spacer, zostałyśmy same w kuchni. Agata mieszała sos do makaronu, ja kroiłam warzywa na sałatkę. Halino, odezwała się nagle, nie patrząc na mnie. Chciałam cię przeprosić. Za lalkę, za wszystko. Przerwałam krojenie, zaskoczona. Moja terapeutka mówi, że mam tendencję do, do ochrony swojego ego poprzez obwinianie innych. Że kiedy czuję się zagrożona lub zawstydzona, atakuję. To, to nie jest wymówka, tylko wyjaśnienie. Skinęłam głową, czekając, aż będzie gotowa kontynuować. Byłam zazdrosna, przyznała cicho. O twoją relację z Zosią, o to, jak cię kocha, o to, jak Marcin zawsze o tobie mówił, moja wspaniała mama, która zawsze stawia nas na pierwszym miejscu. Czułam się niewystarczająca. A potem, gdy zaczęłaś nam pomagać finansowo, to było upokarzające. Zamiast być wdzięczną, zaczęłam cię resentować. I tak, wydawałam te pieniądze na głupoty, żeby poczuć się lepiej, żeby pokazać, że jestem coś warta. Odłożyłam nóż i odwróciłam się do niej. Agato, nie musiałaś nigdy czuć się niewystarczająca. Zawsze chciałam być po prostu częścią waszej rodziny. Nie oceniać, nie konkurować, tylko kochać Zosię i wspierać was. Kiwnęła głową, a jej oczy błyszczały od łez. Wiem, teraz to wiem i tak bardzo mi wstyd. Podeszłam do niej i po raz pierwszy od lat objęłam ją. Była spięta, ale po chwili rozluźniła się i odwzajemniła uścisk. Możemy zacząć od nowa? Zapytała cicho. Tak, odpowiedziałam. Myślę, że możemy. W przeddzień mojego wyjazdu do Włoch zorganizowaliśmy małe przyjęcie pożegnalne w moim mieszkaniu. Marcin przyniósł ciasto, które sam upiekł, co było nowością. Kiedyś wszystkie domowe obowiązki spadały na Agatę. Agata przyniosła bukiet tulipanów, moich ulubionych kwiatów, a Zosia? Zosia przygotowała niespodziankę. Babciu, powiedziała uroczyście, wręczając mi zawinięty w papier pakunek. To dla ciebie.
Żebyś nie była sama we Włoszech. Rozpakowałam prezent i oniemiałam. To była lalka. Nie tak wyszukana jak Helena, ale piękna. Miała jasne warkocze, niebieskie oczy i drobne usta ułożone w uśmiech. Sama ją wybrałam, powiedziała dumnie Zosia. Ze swoich oszczędności z kieszonkowego. Mamusia pomogła mi tylko w sklepie. Spojrzałam na Agatę, która lekko się uśmiechała. Nazywa się Halina, tak jak ty, babciu, dodała Zosia. Będzie ci dotrzymywać towarzystwa, kiedy będziesz oglądać te wszystkie stare budynki we Włoszech. Przytuliłam wnuczkę mocno, nie mogąc powstrzymać łez. Dziękuję, kochanie. Jest przepiękna i na pewno będzie mi dotrzymywać towarzystwa. Później tego wieczoru, gdy Zosia zasnęła na kanapie, a Marcin i Agata rozmawiali cicho przy stole, stałam przy oknie, patrząc na nocne światła Krakowa. W rękach trzymałam lalkę Halinę. Moje życie zmieniło się w sposób, którego nigdy się nie spodziewałam. Musiałam przejść przez ból, rozczarowanie i gniew, aby nauczyć się stawiać granice i domagać się szacunku. Ale teraz, patrząc na moją rodzinę, czułam, że było warto. Nie wszystko było idealne. Agata wciąż pracowała nad swoimi problemami. Marcin wciąż uczył się, jak być silniejszym mężczyzną i mężem. A ja? Ja wciąż uczyłam się, że zasługuję na szacunek, miłość i spełnienie moich własnych marzeń. Ale stojąc tam, z lalką w dłoniach i rodziną za plecami, czułam coś, czego nie czułam od dawna. Nadzieję. Nadzieję na przyszłość, w której nie będę już bankomatem, ale babcią, matką i teściową, kochaną i szanowaną. I to był najcenniejszy dar ze wszystkich. Jutro wylatuję do Rzymu, a za dwa tygodnie wrócę do Krakowa, do mojej rodziny, która powoli uczy się, jak być prawdziwą rodziną. Czekają mnie nowe przygody, nowe wyzwania i mam nadzieję wiele lat radości jako babcia, która w końcu nauczyła się, że zasługuje na wszystko, co najlepsze. Czasem trzeba stracić coś cennego, jak lalka Helena, aby odzyskać coś jeszcze cenniejszego, szacunek do samej siebie. I wierzę, że gdziekolwiek jest teraz Helena, cieszy się, że jej historia pomogła nam wszystkim stać się lepszymi ludźmi.